Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swoich synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mojego powodu, na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie. Dziesięć minut, obiecuję. Dawajcie sygnały. Zobaczcie, <clears throat> Żydzi się wkurzyli na Szczepana, kiedy się pojawił, bo pojawił się ktoś inny. On był jednym z tych pierwszych chrześcijan, którzy nieśli inną religię, inny sposób bycia, inny sposób modlenia się, rozumowania. Więc nic dziwnego, że ich to bolało, nic dziwnego, że się bali. Zobaczcie, tak jest. Który z nas ludzi nie zaczyna się bać, jeżeli się pojawia obok ktoś inny? Kto z nas nie zaczyna się denerwować, jeżeli masz obok siebie kogoś, kto inaczej myśli, inaczej gada, inaczej się rusza, w taki sposób, że jest dla ciebie totalnie inny. Twój mały świat nagle zaczyna trzaskać. I oni się po prostu bali. Oni po prostu nie wiedzieli, co ich czeka. I zobaczcie, cały ten dramat obnaża jedną rzecz, że kiedy się boimy, kiedy się pojawia inność, to wyzwala agresję. Oni tego Szczepana stłukli, tak jak Kasia czytała. Wywlekli za włosy, za nogi, ciągnęli po ulicy. Łbem o kamienie walił. Tam go zostawili. Potem wzięli do ręki kamienie i tłukli tak długo, aż się przestał ruszać. I zamienił się w kupkę krwi.
Tak się dzieje z nami. Kiedy się pojawia ten ktoś inny, ta inność, zaczynamy być agresywni. I ludzie potrafią tego innego, może już nie pięściami, ale na, na tysiące sposobów wykluczyć, pominąć, zabić najpierw w sercu. Chrystus się rodzi i Bóg przychodzi jako niemowlę. Zobaczcie, niemowlę w starciu z kimkolwiek zawsze przegrywa. Dlatego, dlatego Bóg przychodzi jako niemowlę, jako takie, takie coś, co możesz dotknąć i zabijesz. Jak się o nie nie zatroszczysz, o niemowlę, zabijesz. Jak nie przyjdziesz na czas temu niemowlęciu z pomocą, zabijesz. Taki jest Bóg. Bóg pozwala na to, że ktoś jest inny. Pozwala, że pozwala Bóg na byle jakość. Pozwala na to, że ty jesteś kwadratowy, a ty jesteś spontaniczny. Pozwala na to, że tobie śmierdzą nogi, a tobie pozwala ubierać się, ubierać się w garnitury. Bóg pozwala nam na nasze grzechy. Zobaczcie, Bóg pozwala na grzechy. Pozwala na to, że ktoś jest dziwny. Bóg pozwala. Bóg dopuszcza, że ten ma nałogi, że ten ma Alzheimera, że ten się zachowuje tak i tak. Po co? Inaczej Bóg nie jest w stanie nas nauczyć miłości. Bo ta inność, ta, ta dziwność, nie da się obok niej przejść obojętnie. Albo ją odrzucę i wtedy pojawia się, wtedy obnaża moje serce, że w moim sercu nie ma miłości. Albo ją przyjmę. Przyjmę tego człowieka takiego, jakim on jest. Z tym wszystkim. I wtedy się rodzi chrześcijaństwo. Zobaczcie, że przyjąć inność można tylko w taki sposób, jak przyjął ją Szczepan. Jego testamentem jest, oni go, kiedy go tłukli, mówił dwie rzeczy. Po pierwsze mówił, ja widzę niebo otwarte, widzę życie wieczne, widzę Boga. Mówi tak, widzę Syna Człowieczego stojącego po prawicy Boga. To znaczy widzę, że, że Bóg postawił po swojej prawicy przy sobie człowieka, każde, naturę ludzką. Człowiek.
To jest ten, którego nie rozumiesz, którego nie potrafisz znieść. To jest człowiek. Każdy jeden. I ten, z którego poglądami się zgadzasz, i ten, z którego poglądami się nie zgadzasz. Jeden, <clears throat> chyba stare dobre małżeństwo śpiewało, że jest tolerancja, ale tylko w obrębie twojej kasty. A Bóg taki nie jest. Chcesz być chrześcijaninem? To badaj swoje serce, sprawdź, czy jest ktoś w twoim sercu, na kogo tam miejsca nie ma, że komuś jest tam zbyt ciasno, że nie wejdzie. Że ktoś, jeżeli spotka się z twoim sercem, napotka kamienie. W tym punkcie nie jesteś chrześcijaninem. Dlatego Bóg ciągle przychodzi w postaci niemowlęcia, w postaci dzieciaka. Bóg ciągle przychodzi w postaci tych wszystkich innych, tych wszystkich dziwnych, tych wszystkich trudnych do zaakceptowania. Przychodzi Bóg w postaci księży alkoholików, aby, aby pokazać, że ja jestem w tym, czego ty nie możesz znieść. Aby, aby, abyś, aby ciebie nieustannie uczyć kochać, bo kochać oznacza przebaczać. Kochać oznacza miłować nieprzyjaciół, tych, którzy mnie niszczą. I to jest testament Szczepana. Ostatnie jego słowa na ziemi. Boże, nie poczytaj im tego grzechu. Zapomnij, że mnie tymi kamieniami bili. Niech to będzie wymazane w ogóle z rzeczywistości. Świadkiem był, zobaczcie, świadkiem tego, tego całego okrucieństwa był, był Szaweł, był święty Paweł. On był świadkiem, on się podpisał. On powiedział tak, mordujcie tego chłopa. I dlatego, że Szczepan krzyczał do nieba, przebacz im, to święty Paweł był tym, który, który od Boga otrzymał nawrócenie. Tym, który stał się filarem chrześcijaństwa. Największy grzesznik stał się filarem. Bo tak chce działać Bóg. Zobacz, jeżeli ty będziesz w taki sposób kochać, to ten, którego kochasz, będzie ocalony tak, jak Szczepan ocalił Pawła. W taki sam sposób. <clears throat> Już kończę. Niebo otwarte.
To jest to, co ma chrześcijanin, czego, czego nie ma świat. Widzi niebo otwarte. Jeżeli dzisiaj widzisz, że twoi rodzice umierają, odchodzą, to zapraszam cię, żebyś widział niebo otwarte nad nimi, że Bóg ich przygotowuje, do domu ich zabiera. Otwiera im drogę. Chce im dać Bóg to, co im się należy. A należy im się, bo Chrystus oddał za nich życie. Jeżeli ciebie ktoś okradł, to zobacz niebo otwarte. Bóg chce cię w ten sposób uwolnić od przywiązania do pieniędzy, abyś otrzymał to, co ci się należy. Życie wieczne. Należy ci się, zobacz, należy nam się, bo Chrystus za nas umarł. Należy nam się. Mamy ten, i wszyscy ludzie <clears throat> mają ten sam tytuł do tej należności, ten sam. Mi się nie należy życie wieczne, bo jestem księdzem. Nie należy mi się życie wieczne, dlatego że komuś tam pomogłem. Nie dlatego mi się należy, bo dla kogoś miałem czas i tak dalej. Ale należy mi się, bo Chrystus za mnie umarł. Zobacz, zobacz, jak ta tajemnica zrównuje ludzi. To jest jedyna sprawiedliwość. Bo jeżeli byśmy tak za zasługi chcieli iść do nieba, kto by tam trafił? Jeżeli byśmy tak chcieli policzyć tyle zasług, tyle grzechów, kto tam trafi? Może niektórzy by trafili, ale ilu ludzi byśmy zepchnęli do piekła taką naszą sprawiedliwością. Właśnie tym jest chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo jest odrzuceniem sprawiedliwości, jest buntem przeciwko sprawiedliwości. Jeżeli chcesz być sprawiedliwy, to nie jesteś chrześcijaninem. A jeżeli chcesz być miłosierny, to jesteś jak Chrystus. To ci się należy życie wieczne. To ci się należy chwała. Po to przyszedł Chrystus w takiej maleńkiej postaci, w takim dziecku, żebyśmy zobaczyli, jest tylko jedna, jedyna ścieżka do nieba. Nie ma innej. Taka miłość. Bracia i siostry, świętujmy to niebo otwarte. Ono naprawdę jest otwarte. Ono naprawdę jest. Bóg nie potrzebuje dzisiaj słyszeć od kogokolwiek z nas przepraszam.
Nie potrzebuje tego Bóg, bo Bóg nas kocha. Bo Bóg nas kocha i dlatego nam jakby daje te święta po raz kolejny, abyśmy raz jeszcze pozwolili Mu się kochać, pozwolili Mu się przyjąć w pełni naszego człowieczeństwa, aby Bóg mógł nam raz jeszcze to powiedzieć. Jesteś moim synem, córką moją jesteś. Dla Ciebie przygotowałem życie wieczne. Dla Ciebie dałem mojego syna, który stał się człowiekiem, jak Ty. Świętuj to, abyś mógł świętować swoją śmierć, aby Twoja śmierć była dla Ciebie tym, tym najcudowniejszym momentem, najwspanialszym Twojego życia. Abyś biegł, abyś biegł na spotkanie śmierci z radością. Święty Szczepan biegł na to spotkanie. Powiedział: Ojcze, w Twoje ręce, tato, tato, w Twoje ręce oddaję całe moje ciało, <clears throat> mojego ducha. On się cieszył, że umiera. Cieszył się. Do tego nas to święto wzywa, abyś się cieszył. Bo kiedy będziesz kochał, niczego nie będziesz się bał.